Coś przyleciało, coś nadchodzi. No dobra, uchylmy rąbka tajemnicy.
Mam to marzenie od tamtej chwili, by miażdżyć stylem jak Ferolini, jak Jensenki mitem narzać kminy.
Stały się dwie rzeczy. Ja poprosiłem o pomoc i ktoś zaoferował nam pomoc. I najlepsze jest to, że nie jest to ta sama osoba. W związku z tym nagle zrobiło się bardzo, bardzo dużo rzeczy, że tak powiem, do rozdania. E, jaka była, jaka była historia? Może zacznę od osoby, która się do nas odezwała. Świętowaliśmy dwa tysiące subów jakoś w piątek e, wielkanocny. W sobotę odezwał się do mnie właściciel sklepu YoYoVillage. E, Jak się okazało, jest widzem naszym odkąd, no, odkąd robimy subtitles, odkąd robimy w miarę anglo-, anglojęzyczny content. I chciał nas wesprzeć, to raz, myślę, że też trochę zmotywować do dalszej pracy i tak dalej, i tak dalej. Long story short, żeby nie za długo tutaj się rozwodzić, postanowił wysłać nam pakunek. Unboxing był, rzut macie tutaj, jak wielkie to pudło było. On jest, ten unboxing jest dość długi i nudny, także jego właściwie pominiemy, ale możecie zobaczyć, ile rzeczy z tego wyciągnąłem, z tego pudła. Um, tutaj mam krótką listę, nie będę wam teraz czytał, zaraz przejdziemy do nagród, które uległy rozszerzeniu e, konkursowych. Mm, natomiast muszę wam powiedzieć, że nie spodziewałem się. E, you know, many thanks to Luke at yoyo village dot com. He's the owner. So thank you very much, Luke. I mean, there is no better present for us as throwers to give us some free, you know, stuff to throw. So awesome. I mean, <laughs> again, it doesn't, doesn't fit in my head. So, so that's that. Więc krótki, krótkie podziękowanie po angielsku. Um, natomiast to jeszcze nie jest koniec. No i gdy już jesteśmy przy tej Wielkanocy, siedząc przy komputerze, poprzeglądałem sobie troszkę starsze pytania, bądź te pytania, na które nie jestem w stanie od razu odpowiedzieć. Takie są i generalnie to jest przyczyna, dla której często nie pojawiają się odpowiedzi od razu. Także jeśli zadałeś pytanie i widzisz, że jest aktywność pod filmem, a nie odpowiedziałem na twoje, to prawdopodobnie dlatego, że nie mam jeszcze odpowiedzi. To mając na uwadze, pojawiały się pytania, czy zrecenzujemy nowy, nowy Replay Pro, nowe Vinci. No wiecie, ja tego joja nie mam.
Ani jednego, ani drugiego. No i patrząc na to, że tak wielu z Was już o to pytało, nie pozostało nic innego, jak po prostu udać się do kogoś z zapytaniem, kto te joja ma i ewentualnie mógłby je udostępnić, bądź po prostu się podzielić. Idąc tym tokiem myślenia, wysłałem bardzo, hmm, powiedzmy, rubaszny e-mail do sklepu jojo kropka p l. Nowe słowo? Rubasznie. O definicję zapytajmy eksperta. Halo, halo Watson?
Robaczku, pytasz mnie, co oznacza słowo rubaszny. Hmm.
Czy to ma jakiś związek z lubieżnością i seksem?
To nie jest żaden synonim słowa lubieżny czy tego typu skojarzeń. Rubaszny to po prostu bardzo bezpośredni, prostolinijny zwrot, zachowanie, em, czy tak jak w twoim przypadku, co byś tam kurwa nie zrobił. Em, I tyle z mojej strony. Narka.
Zaraz, czy, czy ty miałeś na sobie spodnie w tym wideo? Sprawdźmy jeszcze raz.
Narka.
Nie, nie, przemyślałem to. Nie sprawdzajmy ponownie. Kończąc wątek, napisałem krótkiego maila z prostym pytaniem, czy nie pomogliby nam znowu. Dałem im dwie opcje do wyboru, czy zasugerowałem, że proszę albo o Vinci, albo o Replay, e, jako że mamy, tak jak mówiłem, masę pytań o, te, o ten sprzęt. E, po czym dostałem w ten sam dzień, to był sobota świąteczna, czy coś w tym stylu, dostałem odpowiedź: żaden problem, podaj adres, jutro wychodzi kurier, wysyłamy oba. Amazing! Niesamowite, także dzięki, dzięki sklepowi Jojo będziemy mieli recenzję. Recenzje wyjdą zanim konkurs się skończy, no bo jak tylko konkurs się skończy, to rozdamy wam modele. I to nas zabiera do ostatecznego obrazu nagród. Bly. Prawie się zająknąłem, ale będzie dobrze, nie wytnę tego. Git, do nagród. Nagrody w konkursie rozszerzamy. Rozszerzamy zarówno liczbę nagród, jak i e, możliwość wyboru. W związku z tym e, w formie artystycznej mamy dwa miejsca i każde z miejsc może sobie wybrać y, jojo. I przez to, że jest to nasza główna kategoria, mm, zabie- która zabierze pewnie najwięcej czasu, energii i środków e, dla Was, żeby, prawda, zgłosić e, przez tą formę e, swój udział w konkursie. W związku z tym dajemy Wam priorytet, że tak powiem, jeśli chodzi o wybór nagród i Wasze wybory, to co sobie wybiorą laureaci z tych dwóch pól, będzie rzutowało na to, co mamy dostępne w, w innych kategoriach. Co mam na myśli? Już wyjaśniam. Za pierwsze miejsce, czyli najlepszą pracę artystyczną, formę multimedialną, jakkolwiek to nazwać, będziesz miał do wyboru albo Vinci nowe od No Limit, albo Raptor od Duncana nowy, albo Musket w stanie nowym, używany e, przeze mnie w paru tutkach. To, co, to, co ja, to jajko, które ogłaszałem w ostatnim YoVlo. E, po prostu nie chcę odbierać, jeśli ktoś się na nie napalił, nie chcę odbierać em, opcji zdobycia go. Drugie miejsce będziesz miał do wyboru albo Orbis, um, od Odleja Yoyo Officer, albo Blazing Teens, to jest to czarne jojko, które na Instagramie możecie zobaczyć sobie spin, albo jedno z Magic Yoyo, proponowałbym Shark albo N jedenaście z obciążnikami. W quizie również rozszerzamy, ale rozszerzamy tylko, że tak powiem, mm, opcję uczestniczenia. Co to oznacza? Jeśli odpowiesz dziesięć na dziesięć pytań albo dziewięć na dziesięć pytań, bierzesz udział w losowaniu nagrody z quizu. Doszedłem do wniosku, że ciężko jest wymagać, wszyscy jesteśmy ludźmi, łącznie ze mną, więc każdy może się pomylić, ale tylko raz. Więc w związku z tym dziesięć na dziesięć odpowiedzi uczestniczysz w quizie, dziewięć na dziesięć odpowiedzi też uczestniczysz w quizie. A co najlepsze, jeśli cię wylosujemy, będziesz mógł sobie wybrać jedno z Magic Yoyo albo jedno z naszych yoyo off-stringowych. Um, szybkie wyjaśnienie, chciałem e, dać wam coś innego do wyboru niż normalnie oferujemy. Wiecie, kanał jest generalnie jeden A, ale mamy coś innego, więc za quiz macie do wyboru Wosun, jeden z nowszych modeli off-stringowych, to jest białe jojko cztery A, ono się nazywa chyba Item N O osiem. Najlepszy komentarz, nagroda zostaje, czyli też jedno z Magic Yoyo do wyboru, to które nam zostanie. Um, I do tego to też napisałem gdzieś tam na fanpage'u pod postem konkursowym, natomiast żeby wam przypomnieć, spośród wszystkich was, czyli nieważne czy zgłosisz formę artystyczną, czy wyślesz odpowiedzi na quiz, czy napiszesz najlepszy komentarz pod tamtym filmem konkursowym, zostanie rozlosowane jedno yoyo nieresponsywne na łożysku concave, pewnie będzie to Magic Yoyo. Um, I to będzie, tak jak mówię, losowo kompletnie, zbierzemy wszystkie random generate number, wygenerujemy numer i po prostu wyślemy komuś jojko. Jej! Jakby tego było mało, mamy jeszcze dwa zestawy pocieszenia. Czyli mimo tego, że rozszerzyliśmy pulę nagród, doszedłem do wniosku, że może się jeszcze zdarzyć praca albo dwie. Patrząc na to, ile takich prac było w wakacjowaniu, których nie mogliśmy nagrodzić, po prostu nie mieliśmy czym. Mamy dwa zestawy nagród pocieszenia, z pięciu rzeczy się składają. Na samym początku powiem wam, że te nagrody będą robione, czy część tych nagród będzie robiona po tym, jak wyłonimy laureatów, dlatego je możecie dostać nawet miesiąc po zakończeniu konkursu, czyli w maju. Dlaczego? Dlatego, że w tym zestawie jest koszulka, która będzie dopasowana do waszego rozmiaru. Nie zrobimy tak jak większość dużych firm, że po prostu, wiecie, wyprodukują sto tysięcy koszulek w rozmiarze M i później to dają jako nagrody. Wow, świetnie, tylko że ja jestem rozmiar triple M. No to wiecie, potrójny M to mi, M to mnie nie rajcuje. Więc my zrobimy frontem do was i jak tylko wybierzemy, skontaktujemy się z laureatami nagród pocieszenia i zapytamy o rozmiary.
Poza koszulką w tym zestawie będzie holder od nas, ręcznie robiony, będzie książka z trikami, będzie czapka i zestaw sznurków waszego wyboru albo selekcja. O, sznurków to będzie, będzie sporo do wybierania. Także dwa zestawy pocieszenia i do tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć jojo, czyli rozszerzyliśmy i puf, rozwaliliśmy bank dzięki Sklep Jojo, YoYoVillage i Ale Jojo Forum. Dzięki wielkie panowie i panie, jeśli jakieś są u was w drużynach. Bardzo, bardzo dziękuję. Pokłon w waszą stronę. Dalej. Dobra, popowtarzaliśmy się, przerobiliśmy konkurs od nowa, więc teraz może coś świeżego. Pamiętacie tego pana z Airwicka? To zobaczcie jego progres teraz. Bam! Co do tutoriali, bo pewnie już widzę, że klawiatura się pali i już wpisujecie te pytania. Pewnie będą, kiedy, nie wiem. Muszę wam powiedzieć, że ja już troszkę inspiracji zaczerpnąłem i tą samą rozplątującą się wieżę pseudo już opanowałem w troszkę innym wejściu, także chętnie się z wami podzielę. Natomiast, co jest jeszcze bardziej exciting, poza Mikim odezwał się też do mnie Ksawery. I Ksawery z kolei podał już tutoriala, niestety kręconego, taki szybki sneak peek, mam nadzieję, że się nie obrazi, w domu, wiecie, bez tła i tak dalej. W związku z tym ja ten trik opanuję, potraktujemy to jako trik od Ksawerego i wrzucę go, myślę, w nadchodzących tygodniach, jak tylko będzie na tyle płynny, żeby nie było wstyd go przedstawić wam.
Świecą mi się oczy? Nie, moi drodzy, nie, jestem na mefedronie. Po prostu napatrzyłem się na niespotykane anody. Jeśli jeszcze nie wiecie, jeśli nigdy nie, nie wiedzieliście, skąd się biorą takie unikatowe modele, które czasem możecie zobaczyć na grupach jojowych, dwie sugestie: Grunt Bull, Grunt actually, Grunt Bull Anodizing i Adventures in Anodizing. Słuchajcie, to są e, panowie, czy grupy, czy firmy, które się zajmują anodą. Anodami głównie, myślę, że na większej ilości sprzętów, ale no ja tylko znam yoya z sprzętów, na które anodę można położyć, czyli te kolorki. I za cenę około pięćdziesiąt dolarów, czyli no na polskie to jest tak pod dwieście złotych, no i niestety wysyłka w tą i z powrotem, możecie uczynić swoje yoyo unikatowym. Wysyłacie yoyo, tutaj będą zdjęcia, mam nadzieję, przelecę parę zdjęć. Niespotykane, słuchajcie, splasze. Możecie mieć jeden na jeden, czyli jeden na całym świecie, egzemplarz swojego ulubionego e, modelu. Rozkręcacie, pakujecie w paczkę, wysyłacie, oni odsyłają po... Akurat nie, nie czytałem w komentarzach, ile to im zabiera, ale myślałbym, że parę dni, parę tygodni max, zależy jaką mają kolejkę. I dostajecie fantastyczne jojko. Mój ulubiony to Tygrys. Natomiast obiecałem sobie, że nie będę, nie powiem nawet nazwy z pewnego, pewnej firmy, która pojawia się praktycznie w każdym YoVlo i jest straszny hype na to. E, dlatego to zostawię sobie na następny YoVlo. Muszę wam powiedzieć, że pierwszy raz coś im nie wyszło i splasze są po prostu może nie tyle co brzydkie, ale dołujące. Łapie depresję, jak się patrzy na te yoya, naprawdę. Ale też jest parę takich, które im się udało. E, natomiast popatrzcie, co jest ważne, jeszcze wam powiem, że Grunt Bull Anodizing, chłopaki przyjmują zamówienia, wystarczy się skontaktować. Nie wiem, czy to jest fanpage, czy to jest jako osoba zrobiona strona, natomiast można ich tam polubić, czy wysłać zaproszenie do znajomych i skontaktować się, jakbyście chcieli e, zanodyzować swoje yoyo. Natomiast Adventures in Anodizing ma bardzo prosty system. Jeśli jest czerwona kratka na ich profilowym, to znaczy, że póki co nie przyjmują zamówień. Pewnie jakaś firma się odezwała do nich i wysłała im masę, że tak powiem, pracy do wykonania. I ja natomiast ich znalazłem parę tygodni temu, jeszcze byli na zielono. E, więc popatrzcie się na oba style, jak oni robią. Oni mają troszkę inne techniki i to widać od razu. E, Grunt Bull Anodizing się bardziej lubuje w swirlach, czyli mieszają, w, w, swirlują czymś w, w, tym, w, tym, w tej anodzie, w tym, w tym płynie, jak, jak jest tak, jak jest postać płynna, czy nie wiem, czy na joju już swirlują, w każdym razie maziają i przez to są takie fajne zakola i tak dalej, a Adventures in Anodizing robi tak naprawdę cały wachlarz, czyli tam jest acid washe, czyli kropkowane, są splashe typowe i są też chyba takie mm, swirle, jak robi Grunt Bull Anodizing. Tutaj akurat strzelam na, na Adventures of Anodizing, nie zaglądałem chyba już z miesiąc, także, bo od tego czasu mają czerwoną kratkę. E, także ten, ale warto wiedzieć, jeśli chcesz mieć jeden na jeden, dwieście złotych plus minus, Model do wysyłki, czyli dwieście pięćdziesiąt, bo jeszcze pokrycie wysyłki. Masz unikatowe jojo i jest super. A jeśli jesteś machaczem, który przez przypadek ma auto i... Co? A, i sklerozę, to mogło ci się kiedyś zdarzyć, że auto było zamknięte, a kluczyki zostały w środku. Co wtedy robi każdy normalny machacz? Oczywiście bierze sznurek z pętlą samozaciskową i zabiera się do akcji. Zobaczcie sami.
That'd be kind of funny. Did you do it again? Oh no. Okay, I don't see it. It's up there. Oh, oh, dude, first try.
Oh, oh yeah! Oh yeah! Oh!
Uh, we're still alive. We're still alive. Come on. Oh, come on. Oh, there you go. There you go.
Yes, yes, yes!
All right, pull it up.
All right. Pull up.
Nice. <laughs>
<laughs> Yeah!
I tym sposobem dojechaliśmy do końca tego epizodu. Bardzo wam dziękuję. Sorry za troszkę rozgardiaszu z, z bałaganu, z konkursem, ale tak wyszło. Ostatecznie wyszło na to, że jest dużo lepiej niż było, także powinniśmy się wszyscy cieszyć. Kłaniam się wam nisko, kłaniam się sponsorom i widzimy się w najbliższym epizodzie albo tutku. Cześć. No to było delikatne. Cześć!
Robacza akcja, nie do zagięcia, w konkurs wjeżdżam jak teściowa na zięcia.